No jest temperatura.
Miał kontakt z kimś?
Leżący w domu dziadek, ale...
No to tym bardziej przywozić go do szpitala zakaźnego. Bez wskazań covidowych.
Ze wskazaniami. Ma duszność i gorączkę. To nie są wskazania?
To z powodu chłoniaka i innych chorób. Chodź rozmawiać z lekarzem.
A no to jak zdiagnozowałeś go przez otwarte drzwi karetki, to zazdroszczę, wierzę.
Dziesiąty, oczekuj w takim razie, dysponujemy dyspozycję na miejscu.
W momencie, kiedy tak naprawdę każdy wyjazd teraz jest obarczony ryzykiem infekcji koronawirusa, nie każdy to wytrzyma. Przychodzę do pracy, bo ktoś musi to robić. Ponad miesiąc czasu nie mieszkam z rodziną, nie wracam do domu. Mieszkam jak najbliżej pracy. Ten czas najniebezpieczniejszy epidemiologicznie spędzam poza domem.
Pan Adam pracuje w pogotowiu od 8 lat. Jest szefem zespołu ratownictwa medycznego. Drugim ratownikiem w jego zespole jest pani Karolina, która niedawno skończyła studia i w styczniu tego roku zaczęła pracę. Podstawowym narzędziem komunikacji zespołu karetki z dyspozytorem pogotowia jest tablet.
Na tablet w formie elektronicznej dokumentacji przychodzi karta zlecenia, w której jest opisane oprócz wszelkiej statystyki, numerów, godzin, jest opisany adres wezwania i powód tego wezwania.
Kiedy jest decyzja o tym, że zakładacie odzież ochronną?
Decyzja o tym zapada tak naprawdę w momencie, gdy otrzymujemy wezwanie i zależnie od tego, co jest w opisie, który zamieścił dyspozytor, decydujemy, czy to ubranie zakładać, czy go nie zakładać, ale no zawsze trzeba to przeanalizować, czy jest taka konieczność, czy nie ma takiej konieczności. Założyć tą odzież trzeba w taki sposób, żeby ona spełniała swoją rolę. Trzeba to zrobić dokładnie. Musimy po wszystkim sami siebie nawzajem skontrolować.
Zespół pana Adama dostał zlecenie wyjazdu do 30-paroletniego pacjenta z wysoką gorączką i kaszlem, objawami, które mogą towarzyszyć infekcji koronawirusem.
Dzień dobry. Kto choruje? A od kiedy pan gorączkuje? Był pan u lekarza z tym? Nie był pan. Pomierzymy. No jest temperatura. To jest tak, czy ktoś z domu, z sąsiadów, z rodziny, ze znajomych jest na kwarantannie, ma infekcję koronawirusową, żeby pan wiedział o tym?
Nie ma.
Nikt. A u pana objawy infekcji, kaszel, duszność?
Też. Kaszel się dzisiaj tak naprawdę dopiero pojawił, no i ta gorączka była 39,5.
Buty, kurtkę i idziemy. Kochany, damy paracetamolu na tą gorączkę.
Dużo już w ciągu doby wziąłem. 6 tabletek, 5.
W ciągu doby po 500.
Nawet dwie przed waszym przyjazdem.
Kombinezon zdecydowanie nie sprzyja wykonaniu wszystkich czynności, jeśli trzeba jakieś wykonać przy pacjencie. Czynności, które mamy doskonale wyćwiczone, powtarzaliśmy je wielokrotnie, potrafimy je rutynowo wykonać doskonale. W momencie, kiedy trzeba je wykonywać ubranym w kombinezon, stają się wielokrotnie trudniejsze, zabierają więcej czasu, ryzyko błędu również się zwiększa. Masz paznokcie trochę lepsze niż ja? Spróbuj ten od której idzie, bo producent nie przewidział. Aha, dobra, czekaj, wezmę i gadaj.